Witam was, moi kochani widzowie, jak zawsze na kanale Scootive. Dzisiaj będzie troszeczkę niestandardowy odcinek, nagrywamy Tramp Scoota. Tramp Scoota, Game of Tramp Scoot, coś takiego. Będzie grał Bartek Kotkowski oraz Bartek Szczęk, oni się znajdują już na trampolinie, właśnie do nich idę. Jak widzicie, zaraz wam pokażę, dopisuje nam już jesienna aura.
Cześć kochani, Bartek Szczęk z tej strony. Gramy w Trampa z kotkiem. Cztery litery, kolejny game of coś na tym kanale, czyli dzieje się. Jest rywalizacja.
Ale on jest ciemny.
No bo pod słońce, czekaj.
Maciek, teraz wkle wklejasz jakąś przyśpiewkę Lecha Poznań?
A, a teraz Kozienic.
Ja jestem kibicem Lecha i mnie tu nie wku...
Jarek, jak ty to będziesz nagrywał, jak jest pod światło?
No nie wiem właśnie.
Oh yeah, bo.
Szczęku, zaprezentuj!
Co?
Pół backflipa. Co to?
O kur... Ja pier... Już myślałem, że będzie naprawdę na głowę. Dobra, możecie zacząć grać?
No dobra.
Kapitan Cio!
Moi drodzy, powinniśmy już zacząć, bo nam trochę odpie... Trzy, cztery. A, ja zaczynam pierwszy, ja zadam mój bara. A, jeszcze czekajcie, czekajcie, zasady. Możemy się odbijać na jednej albo tak, ale wykonując trik przed odbiciem musimy być dwoma nogami na deku. I gramy w litery Trump.
Nie tru?
<laughs> Tramp jak trampolina.
Nie, nie jak tru.
Dobra, leci.
Jak byłem mały i skakałem przed domem na trampolinie na hulajnodze, na nogach, to jak coś to to jest backflip.
To jest backflip.
Tak. Zadaję beko, bar do opo bar.
Dobra, plecy do bar, do opo bar.
Nie no, ja tego nie zrobię. Nie, no, nie zrobię tego i zadaję inwarda.
Ciekawe, czy zrobi.
Dobrze poszło, kurwa.
Ciekawe, czy Szczęku też umie dobrze full whipy na tramp skucie. Ja bym zaliczył, bo wy... Ojej!
Ej, no prawie tam wpadłeś, stary.
To może sketchy readu.
Sketchy readu, no.
Ała!
Ale wyglądało tak śmiesznie, że nie mogę.
A!
Patrz, patrz jaki on jest rozwalony.
Leży taki rozlany. Ej, widzowie, ja robię salto z kamerą. O kurde.
Ja zadaję to.
Yo, obiad byłby dumny.
Jak wolno to robi.
Ale się przestraszyłem. Dwie litery tyry, a ty masz ty.
No. To jest inward, ale stary, ja mam tyry i nie mam pleców.
Tyry do ty. Ej, w sumie przez tą siatkę dużo widać.
No właśnie chcę ci powiedzieć, że jak staniesz sobie dalej i zrobisz zooma, to jej nie będzie widać.
Ej, serio.
No nie.
Nie ma.
Czekaj to.
Dobra, to ja zadaję Cannonballa.
No niestety.
To ja spróbuję dwa rewindy. Nie, no dobra.
Ale mu poszło. Ja też jeszcze raz Cannonballa. A!
Yo!
Prawie.
Co?
Nie,
Yo!
Nie trafiłem w dek.
nie zrobił.
A, nie zrobił.
To ja, moi drodzy, zadam mój front scoota.
Front scoota szybciej.
Ja zadaję front scoota.
Się wybija.
Yo!
No nie da się.
Cannonballa.
Zadałeś mu beko olda do olda.
Nie.
Jest jeden do trzech, czyli
Wygrywasz. Znów. Następnym razem musimy zagrać skuta, to cię rozwalę, żeby nie było, że taki dobry jesteś. Stary, ty się tylko kreujesz na takiego dobrego. Ja myślę, że twoja łapa już nawet nie siedzi tak jak kiedyś. To już nie jest bochen chleba, myślę.
jest.
To już jest bułka kajzerka. <laughs>
Jeszcze raz fingera do bara.
Jej! Było! Było.
Kończyć go, czy jeszcze jeden taki jakiś śmieszny triczek?
Finish him.
Finish him?
Tak, tak.
Nie, jeszcze jeden ostatni.
No dobra, jeszcze jeden tak, żeby nie było mu za zbytnio smutno.
Potem go sfinish. Whip do latary. Ojaj!
<laughs> Ty spróbował flipa!
Co? Co? Flarę zakręcił!
Co tu się dzieje? Co tu się dzieje?
Nie wiem, co mnie napadło.
Naprawdę, to była typowa flara, ja patrzę, on tak leci. Co?
O kurde, prawie myślałem, że umrę. Ja już widziałem, jak ten dek ląduje w mojej buzi.
Jak, jak, jak...
Ale to...
<laughs> On tak śmiesznie leci. Ja! Ja pierdzielę, co tu się dzieje dzisiaj. Kończysz go? A ile jest?
Tak, flip.
Przecież jest trzy do jednego. Ty, ry, a, my, ty. Pięć.
<laughs> Rzeczywiście.
Rzeczywiście!
Ja zadaję Beko Old do Bar Rewinda.
Jak ustał. Beko Superman.
Jeszcze na przykład
Czekaj, bo kotek ma śmieszny ryj strasznie. Dobra, mamy cztery do jednego.
Zadaję opoki Klesa. Ale...
Opoki Klesa?
Tak, opoki Klesa.
Było.
Ale zadaję Franciszka.
Ty!
Daję drugą próbę, daję drugą próbę, skęcili.
Imo?
Nie no, teraz muszę zaliczyć, to, było, to wina trampoliny, no ja... ja...
Ja bym mu dał po prostu jeszcze jedno sketcherido, bo to jest mocne. <laughs>
Jakie wiotkie ciało. Co robimy z tym faktem? No muszę zadać trik.
Przecież kur... zrobiłem.
No nie zrobiłeś!
No stary, no nie da się lepiej, no.
Da się!
Dobrze, szefie.
O Jezu, to wygląda, jakby był martwy.
Bartka sparaliżowało. Po tym jak go uderzyła hulajnoga, niestety musimy skończyć tą grę. No, Bartek leży sparaliżowany, naprawdę. Już zale zaliczę mu tego fronta. No nie ruszaj się! <laughs> Zaliczę mu tego fronta. Do zobaczenia, elo!
Ja nie wiem, co oni dzisiaj brali, ale też to chcę. Co? Widzowie, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, jakiś fajny komentarz. Chłopaki się poświęcili dla was, wylali morze potu po prostu. Do zobaczenia, siema.